Cześć, witam. Na kanałach wszelkich panuje szaleństwo kalendarzy adwentowych. Oczywiście w większości są to kalendarze kosmetyczne. No niestety pomimo moich apeli nikt nie wskazał mi kalendarza książkowego albo z jakimiś wyrobami papierniczymi, a żeby zabić takiego ten cypla, co mnie tam dręczył, postanowiłam kupić taki oto kalendarz. Nazywa się on kalendarz Vintage 24 okienka i jest to kalendarz kąpielowy, czyli żeby sobie sprawić przyjemność takiego domowego spa, kupiłam ten oto kalendarz i zobaczymy teraz, co jest w środku. Otwieram kalendarz, zdejmuję, o, <clears throat> tak się prezentuje bez tej <clears throat> folii i w pierwszej małej tubeczce, którą tutaj odwijam, zaraz już powiem, co to jest. Pierwsza mała tubeczka wygląda tak. <clears throat> Vintage Hand Cream, czyli krem do rąk. Jak mówią dziewczyny na kanałach kosmetycznych, kremów do rąk nigdy za wiele, bo zawsze się może przydać do torebki, jadąc gdzieś tam, możemy zabrać taką właśnie, o. Co tutaj mamy? Takie małe, okrągłe mydełko. Vintage Soap, czyli mydełko. A jaki ten soap ma zapach, to ja nie wiem, ponieważ jest oczywiście po angielsku. No i oczywiście te kalendarze, które otwierane są na różnych kanałach, to są zagraniczne. Nie widziałam żadnego kalendarza wydanego przez polską firmę z polskimi napisami. A teraz co? A teraz skarpeta. Skarpeta z prezentami. Okulary nakładam. Otwieram skarpetę z prezentami. O, wysypuję tutaj wszystko na... Nie będzie to takie łatwe. Po pierwsze myjka, a 24 te komplety mają być. Po drugie body lotion, czyli lotion do body, do ciała, coś do ciała. Następnie coś małego, łopatka. Jakaś łopatka, jak ja nie lubię takiego a nie, pilniczek. I jak mówią dziewczyny z kanałów kosmetycznych, w każdym kalendarzu musi być pilniczek. Według nich to jest zapchaj dziura, bo też one te kalendarze kupują bardzo drogie. Pumeksik. Pumeksik do stóp. Co tutaj mamy? Znowu jakiś lotion, już Wam czytam. Body mix.
Brume pour le corps, czyli jakieś krople do czegoś, ale nie wiem do czego. Dopiero sobie potem, bo tutaj nie ma polskich napisów, ale będę musiała wejść na stronę producenta. O! Lusterko, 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 pilniczek i co jeszcze? I gumka do włosów na pewno będą, ponieważ to są takie zapchaj dziury. 24 otwarcia. Już, co tutaj mamy? Hand krem po raz drugi, a więc dwa kremy do rąk. Co tutaj znowu mamy? Shower gel, czyli żel pod prysznic. Żel pod prysznic. Żel. Szczoteczka. Myju, myju szczoteczką. Następnie sól. Tak, sól do kąpieli. Sól do kąpieli. Już. Może powinnam otworzyć wcześniej, żeby to tak długo nie trwało. Shower żel kolejny, a więc już dwa żele pod prysznic. Co tutaj jest? Body butter, czyli masło do ciała. Znowu tak, hand cream, czyli trzeci krem do rąk. Jak tam u was, dziewczyny z kosmetycznych zawsze mówią, a jak tam u was, ręce wam pierzchną, czy też nie. Soap, czyli mydełko. Jakich kremów do rąk używacie? Pyta się na kanałach kosmetycznych, więc ja was pytam kremów do rąk. Tu pewnie będzie bomba do kąpieli, bo już taka okrągła jest. Tak, bomba do kąpieli. <clears throat> Tu znowu jakieś bubble bath, czyli jakieś musujące, robiące te babele, czyli pianę i buzujące w wannie. Hand cream czwarty. Czwarty hand cream. Co tutaj mamy? Sól do kąpieli, już drugą. O, coś podłużnego. Zobaczymy, coś ja wyrzuciłam. Nie. Myślałam, że to... O! One też w kosmetycznych mówią, że zawsze to musi być. Czyli separatory do malowania paznokci. Podejrzewam, że bomba kosmetyczna okrągła. Tu co? Sól do kąpieli po raz któryś. Mam nadzieję, że za każdym razem body scrub, czyli peeling.
I bubble bath, czyli coś bąblującego do ciała, do kąpieli. Teraz wrzucę wszystko do przezroczystej torby, nie torby, tylko opakowania, żebyście zobaczyli, ile tego jest wszystkiego. O, jedno mi spadło, ale już nie będę podnosiła. Więc tak się przedstawia zawartość tego kalendarza. No myślę, że obfitość jest i tych kosmetycznych do kąpieli zawartości będę miała dosyć sporo, a więc jestem zadowolona. No ale żeby kalendarz był mnie satysfakcjonujący, no to musi być książka. I o, na samym dnie tego kalendarza, co za niespodzianka, jest książka, która tak się przedstawia. Zatytułowana Domowe spa. Naturalne kosmetyki, peelingi, maski, toniki, balsamy. Czyli można je wykonać samemu, na przykład mydełko różane, maska z awokado i soli morskiej. Czyli mój kalendarz vintage kąpielowy przedstawiał się tak, jak widzieliście, kilka tych kremów do rąk, coś do kąpieli, sole, myjka, ten pilniczek, lusterko, wszystko z nim było. No i była również książka, co uzupełnia i powoduje, że ten kalendarz jest teraz pełen i mnie satysfakcjonuje. No i teraz się muszę do czegoś przyznać. Dołożyłam do tego kalendarza coś, czego przedtem w nim nie było. I teraz zmierzam do rozdania. Rozdanie będzie polegało na tym, że proszę pod tym filmem wpisać nazwę przedmiotu, którego według Was nie było w kalendarzu oryginalnym, a który ja do tego kalendarza dołożyłam. Wśród tych wszystkich, którzy poprawnie odpowiedzą, zostaną rozlosowane przeze mnie trzy nagrody. Pierwsza nagroda nosi tytuł, to jest taka książeczka cienka, zatytułowana 15-minutowa kuchnia dla singli. Szybciej niż dostawa pizzy. Pierwsza nagroda. Druga nagroda. Okładka taka. 5 minut dla Twojego zdrowia. Aktywna przerwa w domu i w pracy.
Taka książeczka. I trzecia nagroda. Okładka taka, tytuł Potrawy jednogarnkowe, czyli coś kuchennego. Oczywiście wiecie, że wśród tych, którzy te nagrody wylosują, nie będzie w kopercie tylko po tej jednej książce, ale znacie mnie, ja coś na pewno tam dorzucę, a więc przesyłka będzie na pewno bardzo sympatyczna. Jeszcze raz powtarzam, to był kalendarz vintage z przedmiotami do kąpieli. No, jestem, jak już powiedziałam, bardzo zadowolona, ale żeby być super zadowoloną, musiałam do tego kalendarza coś dołożyć. Który to przedmiot? Proszę, żebyście wpisywali pod spodem, a ja wylosuję 3 osoby, które otrzymają te książkowe nagrody, które przed chwilą Wam pokazywałam. Oczywiście, jak już mówiłam, coś dorzucę. Inne zasady, czyli czas trwania konkursu, będą poddane pod filmem. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Napiszcie, czy Wy kupujecie kalendarze adwentowe i jakie. I szkoda, czy żałujecie tak jak ja, że nie ma żadnego kalendarza dla nas, zapalonych czytelników i wielbicieli na przykład wyrobów papierowych typu różnego. Dziękuję, do zobaczenia.